Pada. O, i witamy w kolejnym odcinku naszej podróży do Ciężkowic. Teraz idziemy do wąwozu czarownic i na wodospad.
Powiedz, bo to się ciężkowice.
Tu jesteśmy, idziemy tu. Do wodospadu tylko 10 minut.
Nagrałaś tablicę?
Tak. Rwący strumień płynął.
Trochę mi się zesłał. Czarny las, strasznie. Się wydaje.
Nie ma letko. Może być ślisko. O!
Nie, to się
Grzybol.
Olbrzym.
To jest borowik ceglastopory.
Znaczy ten.
Chyba. Jest grzyb. Pierwszy grzyb w tym roku. W naszych stronach nie ma grzybów. O, jakie twory.
Nagrywam się.
Ociec, normalnie jak to fajnie. Piękne miejsce. No pięknie to.
Minąłeś?
Sosenka na skarpie.
Stój.
Ależ tu pięknie. Kto by pomyślał, że tu będzie tak fajnie. WąwózCzarownic. <clears throat>
To był najmniejszy wodospad, jaki widziałam. Ale jest.
To jest ten wodospad? Ej, ale to jednak nie jest. Czy to będzie to ten wąwóz? To będzie wąwóz. To jest ten gigantyczny wodospad. Na to wygląda. <clears throat> Jest wodospad. No ale skały.
Jakby była woda, to byśmy nie widzieli tego. Nie wyjdę, nie wyjdę. A jak zejdę?
Tak jak weszła. Innej drogi nie ma stąd.
Nie ma.
Ewentualnie zostać. Ale fantastyczne miejsce.
No naprawdę super tu jest.
No dawaj, to idziemy teraz jeść i na tamtą wieżę idziemy, tak? Nie, to on.
Tamte głazy jak głazy, ale tutaj ten wąwóz to mega, co?
O, tam oczywiście.
No, Matylda przyjeżdżają do nas, ale ten Krzysiek właśnie często.
Wychodzimy właśnie z wodospadu i wąwozu czarownic. Mega, mega tam jest. Będąc w Ciężkowicach na skamieniałym mieście, obowiązkowo trzeba tu jeszcze poświęcić parę minut, przyjść i zobaczyć na własne oczy. No wodospad nie robi jakichś mega wrażeń, ale jest fajny. No i cały ten wąwóz jest mega.
Otoczenie. Tak, skały.
I całe otoczenie.
Także tutaj kończymy ten odcinek. Dziękujemy. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, lajkowania.
Cześć.
No to cześć. Widać? Tak widać. Jest tutaj parking, jakaś gastronomia, coś można zjeść.